Jak wszyscy wiemy, kosmos jest ogromny. Niektórzy mówią, że nieskończony, inni, że ma swoje granice, ale te nieustannie się przesuwają, rozszerzając wszechświat. A ten zmienia się. Zmieniają się odległości między poszczególnymi planetami i ich położenie. Żeby polecieć w kosmos, trzeba sporo rzeczy obliczyć, które liczą astrofizycy. Grawitacja wszystkiego, co mijamy, prędkość planet, przyspieszenia i siły wszystkiego rodzaju, które wpływają na trajektorię i prędkość lotu. Od jednego przecinka zależeć może być lub nie być. Niech przykładem będzie szczegół, który kosztował NASA 125 milionów dolarów, gdy naukowcy nie zauważyli, że ktoś użył systemu metrycznego, bo jest cywilizowanym człowiekiem używających normalnych liczb, a nie ilości hamburgerów na ilość strzelanin w przeciętnej szkole w USA. Sonda, która miała zbliżyć się 150 km do Marsa, zbliżyła się na 60 km i spaliła w jego atmosferze. A to tylko sąsiednia planeta. Pomyślcie, gdybyście mieli lecieć na drugi koniec galaktyki albo do innej galaktyki. Na szczęście ktoś kiedyś wynalazł wspaniały wynalazek, którego polska nazwa aparat matematyczny na szczęście się nie przyjęła, więc obecnie mamy komputery. Przez wielu uważane są za zło tego świata, bo gry komputerowe, bo internet, patologia, pornografia. Jak wiecie, w świecie Diuny rozwój technologii związany z komputerami i sztuczną inteligencją też uznawany jest za największe zło, ale z innych powodów, o których już mówiłem w filmie o historii świata Diuny. Przypomnę tylko, że tworzenie wszelkiego rodzaju maszyn, które są w stanie dokonywać jakichkolwiek obliczeń, jest zakazane, więc nawet kalkulator nie wchodzi w grę. Do tego odległości, które są do przebycia, są dużo większe, więc jakim cudem ludzie podróżują po wszechświecie? Właśnie dzięki Gildii Kosmicznej, która miała tak potężny wpływ na Imperium, że historię świata dzielimy na okres przed i po powstaniu Gildii Kosmicznej. Ale po kolei. Gildia Kosmiczna powstała z Fold Space Shipping, którą założono 88 lat wcześniej, będącą galaktycznym przewoźnikiem, który korzystał z technologii zaginienia przestrzeni opracowanej przez Theo Holtzmana i Normę Senwę. Technologia ta całkowicie zmieniła losy świata, pozwalając wygrać wojnę z Omniusem, lecz była mało przewidywalna. Statki często gubiły się w trakcie ich podróży i nikt nigdy o nich więcej nie słyszał. Lub pojawiały się nagle setki lat później w przypadkowych miejscach we wszechświecie. Nadal jednak stanowiły jedyny sposób na podróżowanie między galaktykami, więc ludzie liczyli się z olbrzymimi kosztami, które generowały znikające z ładunkiem statki. Nie było im to w smak, ale nie mieli innego wyjścia. Sytuacja zmieniła się diametralnie wraz z odkryciem efektów nadużywania melanżu, czyli jasnowidzenia i zwiększonych zdolności obliczeniowych, które stały się kluczowe dla gildii. Gildia osiągnęła mistrzostwo w wykorzystywaniu tych właściwości i jako jedyna opracowała technologię tworzenia nawigatorów, zwanych też sternikami gildii, którzy wystawieni na olbrzymie ilości przyprawy bezbłędnie byli w stanie obrać odpowiedni kurs poprzez obliczanie niezliczonych ilości tras i dzięki widzeniu w przyszłość wybraniu tych, które doprowadzą statek w pożądane miejsce. Ale kim tak naprawdę są nawigatorzy gildii? Otóż nawigatorzy gildii to wyższej rangi członkowie Gildii Kosmicznej, którzy poprzez wystawienie na działanie ogromnych ilości melanżu ewoluowali z ludzi. Dzięki możliwościom ich umysłów możliwe jest nawigowanie potężnymi statkami gwiezdnymi dalekiego zasięgu.
Rekrutowani są jako dzieci i wystawiani na działanie ogromnych ilości przyprawy, przez co stają się mutantami. Aby umożliwić im przewidywanie przyszłości, nawigatorzy gildii nie tylko spożywają duże ilości przyprawy, ale także są stale zanurzeni w wysoko skoncentrowanych ilościach gazu pomarańczowej przyprawy umieszczonych w dużych zbiornikach. Ponadto byli oni znani z uczestnictwa w masowych orgiach przyprawowych. Ten poziom ekstremalnego i przedłużonego wystawienia na działanie melanżu powoduje, że ich ciała z czasem ulegają atrofii i mutacji. Jak to bywa z przyprawą, pierwsze zmieniają się oczy, ponieważ przyprawa barwi tęczówkę i twardówkę na ciemny odcień niebieskiego. Głowy rosną, rysy stają się groteskowe, skronie puchną, kończyny wydłużają się i zmieniają pozycję, a palce u rąk i nóg osiągają niewiarygodne długości, między nimi zaś rozwijają się błony. Głosy nawigatorów zmieniają się dramatycznie i wymagają kul fonicznych, aby przełożyły ich słowa na galach. W pełni zmutowani nawigatorzy są często opisywani jako przypominający z wyglądu ryby i pływają w stanie nieważkości na polach dryfowych w ruchomych zbiornikach wypełnionych gazem przyprawowym. Ostatecznie przestają przypominać człowieka do tego stopnia, że Pol Atryda zastanawia się, czy dalej nimi są. Pod wpływem przyprawy nawigator gildii może intuicyjnie korzystać z jasnowidzenia, aby wyznaczyć odpowiedni i bezpieczny kurs dla podróży nadświetlnych, umożliwiając statkom uniknięcie anomalii grawitacyjnych, nieregularnych orbit, kosmicznych śmieci i reszty niemożliwych do przewidzenia w inny sposób rzeczy. Reputacja sterników związanych z zaginaniem czasoprzestrzeni nie jest prawdziwa, lecz dodaje im tajemniczości. Nawigatorzy gildii pilotują swoje statki podczas skoków nadświetlnych, lecz sami ich nie napędzają ani nie transportują. Innym ciekawym efektem ubocznym nawigatorskiego przewidywania jest to, że tworzy ono efekt tarczy chroniącej konkretnego nawigatora i jego działania przed innymi formami jasnowidzenia, a nawet rozciąga go na osoby znajdujące się w pobliżu lub blisko z nim współpracujące, co często wykorzystywali spiskowcy knujący przeciwko Polowi Atrydzie. Gildia Kosmiczna bardzo dba o swoją prywatność, do tego stopnia, że nikt spoza gildii nigdy nie był w ich siedzibie, a naprawdę niewielu ludzi widziało nawigatora na własne oczy. Zasady i metody działania gildii trzymane są przed postronnymi w całkowitej tajemnicy do tego stopnia, że obejmuje nawet ona osoby będące jej członkami. Nawet najbardziej wystawione na widok osoby, którymi są pośrednicy przewozowi, mimo że często bardzo blisko współpracują z rodami czy samym imperatorem, starają się być anonimowi, nie podając nigdy swoich danych personalnych, w obawie przed jakimikolwiek problemami wymuszenia na nich czegokolwiek. Mimo tego ich agenci rozsiani są po całej galaktyce. Największą siłą gildii jest ich monopol na podróżowanie. Nie posiadają oni praktycznie żadnej siły militarnej w postaci, nie wiem, prywatnej armii, okrętów wojennych czy jakichkolwiek jednostek bojowych. Nie jest im to potrzebne, bo każdy wie, że jak się im podskoczy, to zostanie się odciętym od transportu, więc umiera handel, a monety przestają płynąć. Mimo że sama gildia niechętnie miesza się do polityki i jej głównym celem jest zarabianie pieniędzy, to może wpływać na wyniki wojen. Wystarczy, że odmówi jednej ze stron transportu fregat czy wojska lub zaoferuje jej szybszy transport we wskazane miejsce. Więc dobrze jest żyć z gildią w zgodzie. Oprócz samej możliwości bezpiecznej podróży, gildianie doprowadzili do perfekcji produkcję statków, którymi sternicy nawigują.
Liniowce gildii to prawdziwy cud inżynierii i wiedzą o tym wszyscy, pomimo że proces ich produkcji oraz architektura trzymana jest w tajemnicy i znana jest jedynie samej gildii oraz niezbędnym do jej produkcji jednostkom. Nieznana jest także liczebność załogi potrzebnej do obsługi takiego liniowca, ale biorąc pod uwagę jego wielkość, to są to liczby idące w dziesiątki tysięcy robotników, inżynierów i innych specjalistów. Warto też wspomnieć, że wystarczy tylko jeden nawigator, by go pilotować. Szacuje się, że liniowce mają około 20 km długości. To cylindryczne konstrukcje, a ich ogromne ładownie potrafią pomieścić tysiące mniejszych statków wraz z zawartością. Od najmniejszych lichtów przez wielkogabarytowe transportowce, fregaty bojowe, a czasami nawet okręty flagowe, takie jak mobilny pałac samego imperatora. Zdolne pomieścić całe miasta, liniowce są statkami całkowicie kosmicznymi. Zbyt dużymi, by wylądować w atmosferze. Ich silniki nadświetlne potrafią zaginać czasoprzestrzeń, w związku z czym przemierzają przestrzeń międzygwiezdną z nierelatywistyczną prędkością, co z kolei umożliwia szybki transport z jednego systemu do drugiego. Liniowce gildii mają wystarczające opancerzenie, by przetrwać trudy takiej podróży i chociaż nie istnieją żadne wzmianki o tym, aby jakikolwiek statek gildii używał uzbrojenia, to jednak nie ma też dowodów, aby tego nie robiły. Jak już wcześniej wspominałem, zaatakowanie gildyjnego statku byłoby finansowym i politycznym samobójstwem. I możliwe, że to wystarczy za jedyny środek ochrony. Kiedy postanowimy skorzystać z usług gildii, musimy się stosować do ich zasad, które często są dość drastyczne, ale i tak wszyscy się na nie godzą, bo jak wiecie, alternatywy na ten moment nie ma. Po pierwsze, podróżujący ma całkowity zakaz opuszczania swoich statków i w trakcie trwania podróży, poza bardzo nielicznymi przypadkami, w których i tak transport wewnątrz liniowca organizowany jest przez gildię i odbywa się na linii statek, obiekt gildii przypominający hotel tranzytowy wewnątrz liniowca, gdzie odbywać się mają negocjacje lub skąd można się komunikować. A dlaczego trzeba udać się w specjalne miejsce, by móc nawiązać kontakt z czymkolwiek, co jest poza liniowcem? Ponieważ kolejną z zasad obowiązujących podczas transportu jest wyłączenie wszystkich czujników oraz systemów obserwacji oraz komunikacji, tak by nie można było odkryć jakiegokolwiek elementu zasad budowy i funkcjonowania liniowca. By mieć pewność, że ta zasada jest przestrzegana, gildia łączy się z systemami komunikacji przewożonych statków. Kolejną zasadą jest to, że okręty podróżujące na liniowcach gildii muszą przedstawić listy przewozowe całego ładunku, a także potwierdzić tożsamość każdego członka transportowanego personelu. Daje to gildii nieograniczony wgląd w sprawy i praktyki handlowe wszystkich osób, którym świadczy usługi. Gildia nie tylko wie, jakie dobra są przewożone, lecz również kto i gdzie się udaje, co kreuje jej jasny obraz aktywności i statusu każdego rodu. Lecz najważniejszą zasadą jest absolutny zakaz komunikacji między sobą przewożonych statków należących do innych rodów. W szczególnych wypadkach statki należące do tego samego rodu mogą mieć ze sobą łączność, ale nie wchodzi to w grę w innych przypadkach. Celem jest zapewnienie bezpieczeństwa podróży, ponieważ nierzadko zdarza się, że w luku statki konkurujących ze sobą rodów przewożone są koło siebie burta w burtę i nie mają o obecności tych drugich pojęcia. Zdarzały się nawet sytuacje, w których na tym samym liniowcu transportowano armię przeciwległych stron konfliktu udających się na pole bitwy. Dlaczego tak się dzieje? Bo wynajęcie na własny użytek całego liniowca jest cholernie drogie. Wysokie rody czy imperator pewno mogliby sobie na to pozwolić, ale odbiłoby się to tak czy siak na ich finansach. No i gildia musiałaby się na to zgodzić. A zrobią to tylko wtedy, gdy sami będą mieli w tym interes. Bo wynajmowanie swojego monopolu wyłącznie jednej stronie, nawet jeśli chodziłoby to tylko o jeden liniowiec, mogłoby być niemile widziane przez resztę galaktycznych mocarstw. Biorąc pod uwagę same te obostrzenia, podróż liniowcem gildii to tak naprawdę nic nadzwyczajnego. Nie ma tu czego podziwiać, bo zamknięci jesteśmy wewnątrz własnego statku. Nie odczuwamy żadnych zmian przyspieszeń czy zmian grawitacji. Nie wiemy nawet, czy liniowiec się porusza, czy stoi w miejscu. Po prostu po pewnym czasie jesteśmy poinformowani, że dotarliśmy na miejsce. Jeżeli tak się składa, że nasz przystanek jest pierwszym na trasie podróży, może się zdarzyć, że nasza podróż potrwa zaledwie kilka minut, z których większą część zajmie wlatywanie i wylatywanie z ładowni, ponieważ zagięcie czasoprzestrzeni dzieje się natychmiastowo. Jak sami widzicie, Gildia Kosmiczna to jeden z największych galaktycznych graczy w świecie Diuny, pomimo tego, że w politykę mieszają się niezwykle rzadko. Oczywiście to, co wam przedstawiam, dotyczy epoki Imperium, wyniesienia Muad'Diba i chyli się ku końcowi wraz z końcem epoki Boga Imperatora i rozpoczęciem rozproszenia. Kiedy to pojawiają się międzygwiezdne maszyny nawigacyjne zbudowane przez Ixan, które obsługują statki pozaprzestrzenne, stanowiące nowe medium podróży międzygwiezdnych i przełamując monopol gildii. Na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, zasubskrybować kanał i zerknąć na nasze media społecznościowe. Zachęcam także do wsparcia nas na Patronite, dzięki czemu będziecie mieli od razu dostęp do wszystkich odcinków granych przez nas sesji oraz kampanii, wraz z innymi bonusami. Trzymajcie się, cześć!